Są filmy, których nie da się opisać. Są też filmy o tych, którzy jeszcze żyją.
Chuck Norris. Chuck Norris?
Yeah, man.
Którzy żyją wiecznie. Którzy żyją w naszej pamięci.
Kolejna osoba wchodzi tu i kolejna osoba prosi mnie: zagraj, zagraj, zagraj.
I którym się nie poszczęściło.
Zakopią mnie i spadam. Taka rola.
Kochani, nie wszystko w moim życiu wyglądało tak jak powinno.
W roli głównej Antoni Barłowski.
A ja myślałem, że dostanę jakąś rolę. Że to taka okazja.
Komedia pełna gwiazd.
I pamiętaj, że wszystko co najsłodsze jeszcze przed tobą.
Komedia pełna pomyłek.
Sztuka jest sztuka. Boguś nie zasłużył na niebo.
I życiowych mądrości.
Ja robotą sobie rąk bezcześcić nie będę, póki modlitwy słuchają.
Jak nie nagramy tego materiału, to szef nam jaja urwie i wtedy się w ogóle nie będziesz musiał przebierać.
Każdy przecież ma takie niebo, na jakie zasłużył.
Dziękuję bardzo za współpracę.
Niebo. Już wkrótce.